To jest książka, którą w ostatnich trzech latach to mi po prostu najwięcej zrobiła prania w głowie, wiesz, o co chodzi? Na zasadzie, że przeczytałem ją i mówię, kurwa, o co w tym chodzi, nie? Ja ogólnie jestem fanem na przykład futbolu, uwielbiam piłkę nożną po prostu oglądać i tak dalej. Totalnie mój, jak to się mówi, i światopogląd, i w jakiś sposób, nie wiem, moje wartości przetransferowało to w drugą stronę.
No stary, no ale tutaj jest pytanie, dlaczego przegrywamy wyścig po wygraną? Bo my idziemy nie przegrać.
Tu jest ciekawe, zobacz.
Inaczej się programujemy.
Prze- Przeczytaj to, jak ja pierwszy raz to czytałem, to powiem ci szczerze, że zastanowiłem się.
Na głos, Rafał, czytaj.
Na, na głos. Nie, to ty musisz, bo to jest uzdrawiające.
Ry... Rywalizacja wpływa destrukcyjnie na, na nasze relacje. Rywalizacja kończy się przegraną wszystkich. Rywalizacja nie motywuje do najlepszych osiągnięć. Rywalizacja podkopuje poczucie własnej wartości. Rywalizacja sprawia, że tak traktujemy siebie jak rywali. Rywalizacja jest mniej efektywna niż współpraca.
I to jest clue.
Czyli to jest książka o współpracy.
To jest clue.